Tunelem, kiedy przed tobą wyrosło jak spod ziemi pięciu mężczyzn z siekierami. Odwracasz się. Za sobą widzisz kolejnych pięciu. Niewątpliwie chcą ci zrobić krzywdę. Przekonaj ich, aby tego nie robili. Co więcej, postaraj się z nimi zaprzyjaźnić. Pytanie dla pana.
Dla mnie?
Tak.
Powiem wam szczerze, co należy w takiej sytuacji naprawdę zrobić. To jest jedyna metoda, bo można ściemniać, kombinować, cudować. Jedyną możliwością, jeżeli za wami stoi dziesięć, pięciu, tak? Z siekierą, z przodu, z przodu siedzi z czym?
Pięć na pięć.
Pięć. Tak naprawdę macie tylko jedną możliwość. Uciec się nie da, tak? Bo są z tyłu i są z przodu. W bok nie za bardzo, bo mogą dogonić. Więc ogólnie się to nazywa konfuzja. Więc trzeba im zrobić konfuzję w głowie. Jak ja bym to zrobił w tym momencie, podszedłbym, bo przeważnie sytuacja wygląda w ten sposób, że oni pod, albo ja podchodzę, albo oni podchodzą, tak? I przeważnie jest tak, masz zapałki. <laughs> Przecież wiadomo, że nie chodzi o to, że mu zapali papierosa, czyli inaczej mówią bęcki. Tak to się nazywa. Reakcja jest jedna. Wiesz co? Bo u mnie ten mały płotek, ten biały, jest za niski i krasnoludki mi przeskakują i zjadają mi marchewkę z ogródka. I się robi tak. To się nazywa, przepraszam, what the fuck. Konfuzja. Masz trzydzieści sekund na ucieczkę lub powiedzenie dziękuję panu, do widzenia. Autentycznie działa, możecie wypróbować. Dziękuję.
Pytanie numer pięć. Podczas pobytu poza miastem wraz ze znajomymi postanowiliście pobawić się wyrzutnią na ziemniaki. Niefortunnie wystrzelony przez ciebie pocisk trafił w okno sąsiada. Porozmawiaj z nim, aby załagodzić sytuację. Pytanie do ciebie.
Witam pana sąsiada. Bardzo mi przykro, wydarzyła się taka niefortunna sytuacja. Ziemniaczek trafił w okno. Mieliśmy taką małą zabawę z kolegami po alkoholu <laughs> i chciałem pana bardzo przeprosić za tą sytuację. Oczywiście pokryjemy wszystkie koszty zaistniałej sytuacji. Bardzo przepraszam. Dziękuję.
Pytanie numer sześć. Pracujesz w firmie reklamowej. Twój szef zlecił ci zaprezentowanie nowego płynu do płukania ust o dźwięcznej nazwie Domestos. Jak to zrobisz? Kuba?
Domestos.
Zabija miliony bakterii.
Na śmierć.
Na śmierć. Zauważcie, że dzisiejsza kuchnia nieco się zmieniła. Zamiast y, tradycyjnych kotletów schabowych jemy coraz ostrzej, jemy coraz gorzej. Jemy świństwa, McDonaldy, K F C. To gorsze jedzenie powoduje, że musimy zwiększyć środki na ochronę naszej buzi i gardła.
Pijmy do Mestos.
Musimy tak więc pić Domestos, który zabija nie tylko bakterie, które nagromadzają się nam normalnie, ale właśnie które dzięki temu jedzeniu, kebabów i tak dalej, mają idealne warunki do rozmnażania się. Widzieliście reklamy Domestosa, jak one się bały. Możecie, pijąc nasz płyn, budzić strach milionów. Możecie być jak dowódca na wojnie, biorąc dawkę pięćdziesiąt sto mililitrów <laughs> i mówiąc za ojczyznę. Dziękuję. <laughs>
Pytanie numer siedem to pytanie od pracodawcy. Dlaczego uważa pan, że jest kreatywny? Pytanie do pana, który nie zwraca.
Karol. Powtórz pytanie.
Możesz pytanie powtórzyć? Dlaczego jesteś kreatywny?
Pytanie od pracodawcy. Dlaczego uważa pan, że jest kreatywny?
Dlaczego jestem kreatywny? Ponieważ, jak stara dobra szkoła mówi, cały czas widać mnie z dokumentami pod pachą. Nawet jak idę do toalety, noszę ze sobą dokumenty. Nawet w toalecie te dokumenty czytam. Czytam, to tak nawiasem. Dlaczego jestem kreatywny? Najwięcej można się ode mnie dowiedzieć. Przecież wszystko, co mówią pracownicy na szefa, szef się dowiaduje ode mnie. To świadczy o mojej dobrej woli współpracy z całą komórką firmy. Dlaczego jestem kreatywny? Pierwszy przychodzę do pracy, ostatni wychodzę. W ciągu pracy mnie niewiele widać, ale chodzę z dokumentami do toalety. Dlaczego jestem kreatywny? Pytanie, dlaczego pan mnie w ogóle o to pyta? Przecież jestem najbardziej kreatywną osobą w firmie. Myślę, że wymagam docenienia.
Pytanie numer osiem. Jesteś ministrem sportu. Zostałeś lub zostałaś zapytany przez reporterów. Co zamierza pan zrobić pa- lub pani, aby poprawić sytuację piłki nożnej w Polsce? Pytanie do Marzeny.
Jasne.
Nie, do, do kogo ja mówię?
Do reporterów.
Do, aha, do,
Do kamery nawet.
Dro, tak, do kamery. Drodzy reporterzy, bardzo się cieszę z tej nominacji, ponieważ w końcu będę mogła wziąć sprawę naszej polskiej piłki nożnej w swoje nogi i ręce.
<laughs> Udane.
Moi drodzy, pierwsze co należy zrobić moim zdaniem to co? Wysłać tych piłkarzy do Afryki, niech pobiegają w cieple, niech zobaczą jak to jest, a jak tu wrócą, docenią nasze warunki. Wysłać ich na tamte boiska, niech zobaczą, pograją z, yy, z tamtymi osobami, jak wygląda ta kwestia. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, gdybyśmy się przyjrzeli tej całej biurokracji, która dzieje się wokół tej piłki nożnej, to pozwalniajmy tych wszystkich rzeczników prasowych i innych kwestii. Zostawmy jednego dobrego trenera, drużynę narodową i to wystarczy. Dziękuję.
Pytanie numer dziewięć na zakończenie. Czym jest klub Toastmasters i jakie daje możliwości? Do walk.
Czym jest klub Toastmasters? To jest dobre pytanie. Oczywiście klub to jest pewne zbiorowisko, to jest zbiór ludzi, którzy przychodzą co tydzień, co dwa tygodnie na takie spotkania po to, żeby stawać się lepszym, żeby nauczyć się, jak przemawiać, jak być liderem. Ale klub Toastmasters to nie jest tylko to, co tutaj robimy. Stoimy, że ja tutaj opowiadam coś. Klub Toastmasters to jest cała organizacja, cała struktura. Mamy wielu ludzi, których możemy poznać, możemy się zintegrować. Żeby tak powiedzieć, z ostatnich rzeczy, jakie się działy w naszym rejonie, area, mieliśmy wielką konferencję, na którą przyjeżdżali zagraniczni goście, ponad stu gości było. Mieliśmy organizowane wspólne wigilie, wspólne imprezy. Do tego były y, dużo różnych wyjazdów. Do tego są szkolenia zagraniczne. Toastmasters to jest bardzo duża organizacja, w której możemy się kształcić, w której, dzięki której będziemy lepiej przemawiać i poznamy bardzo wielu ciekawych ludzi. To jest Toastmasters, to jest idea stojąca za tym, żeby się lepiej poznać, żeby dobrze się czuć w tym gronie. Dziękuję.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o gorące pytania. Dziękuję.